Zanurzamy się dzisiaj w Księgę Wyjścia, rozdział 26 i 27, gdzie mam opis przybytku Mojżesza. Znalazłem całkiem fajną i zgrabną wizualizację tego, co będę czytał, także postaram się to załączyć. Mam nadzieję, że się to zgra w czasie, gdyż lektor czyta to po angielsku, a ja to będę czytał dla Was po polsku. Zaczynamy. Księga Wyjścia, rozdział 26. Uczynisz też. Przybytek z 10 zasłon, ze skręconego biścioru i błękitnej tkaniny oraz z purpury i karmazynu, na których wyhaftujesz cherubiny. Długość jednej zasłony ma wynosić 28 łokci, a szerokość jednej zasłony 4 łokcie. Wszystkie zasłony będą miały jednakowe wymiary. Pięć zasłon będzie spiętych jedna z drugą, także drugie pięć zasłon będzie spiętych jedna z drugą i uczynisz błękitne pętle na brzegu jednej zasłony, gdzie skraje mają się spinać. Uczynisz też na brzegu drugiej zasłony, gdzie skraje mają się spinać. 50 pętli uczynisz na jednej zasłonie i 50 pętli uczynisz na brzegu drugiej zasłony, w miejscu gdzie ma być spięta z drugą. Pętle będą jedna naprzeciw drugiej. Uczynisz też 50 złotych haczyków i złączysz jedną zasłonę z drugą tymi haczykami. I tak przybytek będzie stanowił jedną całość. Uczynisz też zasłony z kozie sierści do przykrycia przybytku z wierzchu. Uczynisz 11 takich zasłon. Długość jednej zasłony ma wynosić 30 łokci, a szerokość jednej zasłony 4 łokcie. Wszystkie 11 zasłon będzie mieć jednakowe wymiary. I zepniesz 5 zasłon osobno, a 6 zasłon osobno. Szóstą zasłonę złożysz we dwoje na przodzie namiotu. Uczynisz też 50 pętli na brzegu jednej zasłony i na końcu, gdzie ma być spięta. I 50 pętli z brzegu drugiej zasłony do spinania drugiego brzegu. I uczynisz też 50 miedzianych haczyków i włożysz haczyki w pętle i zepniesz namiot, aby stanowił jedną całość. A część, która zbywa z zasłon namiotu, to jest pozostała połowa zasłony, będzie zwisać z tyłu przybytku. A łokieć z jednej i łokieć z drugiej strony, który zbywa z długości zasłon namiotu, będzie zwisał po obu stronach przybytku, po jednej i drugiej, i drugiej, żeby go okrywać. Uczynisz też przykrycie na namiot ze skór baranich farbowanych na czerwono i przykrycie ze skór borsuczych na wierzch. Uczynisz też do przybytku prosto stojące deski z drewna akacjowego. Długość jednej deski ma wynosić... 10 łokci a szerokość jednej deski półtora łokcia. Jedna deska będzie miała dwa czopy ułożone jeden naprzeciw drugiego. Tak uczynisz przy wszystkich deskach przybytku. Uczynisz więc deski do przybytku. 20 desek na stronę południową ku południu. Uczynisz też 40 srebrnych podstawek pod tych 20 desek. Dwie podstawki pod jedną deskę do dwóch jej czopów. Także do drugiej deski dwie podstawki do dwóch jej czopów. Na drugim boku przybytku, no od strony północnej, uczynisz 20 desek, a do nich 40 srebrnych podstawek dwie podstawki pod jedną deskę i dwie podstawki pod drugą deskę. A na zachodnią stronę przybytku uczynisz 6 desek uczynisz dwie deski jako narożniki przybytku po obydwu stronach. Będą one złączone od spodu, będą także złączone od góry. Do jednego pierścienia. Tak będzie przy tych obu. Będą dla dwóch narożników. I tak będzie osiem desek, a ich srebrnych podstawek szesnaście. Dwie podstawki pod jedną deską i dwie podstawki pod drugą deską. Uczynisz też drążki z drewna akacjowego. Będzie ich pięć do desek jednej strony przybytku. Pięć także drążków do desek drugiej strony przybytku, a także pięć drążków do desek zachodniej strony przybytku. Środkowy drążek na połowie wysokości desek będzie przechodzić od jednego końca do drugiego. Deski przykryjesz złotem i uczynisz do nich złoty pierścienie, przez które mają przechodzić drążki. Drążki też okryjesz złotem. Wystawisz więc przybytek według wzoru, który ci ukazano na górze. Uczynisz też zasłonę z błękitnej tkaniny, purpury, karmazynu i skręconego bisioru, a na jej wyhaftujesz cherubiny i zawiesisz ją na czterech słupach z drewna akacjowego, pokrytych złotem. Ich haki też będą złote, stojących na czterech srebrnych podstawkach. A zasłonę zawiesisz na haczykach i wniesiesz za zasłonę arką świadectwa, a ta zasłona będzie oddzielać wam miejsce święte od Najświętszego. Położysz też przebłagalnię na arce świadectwa na miejscu Najświętszym, a przed zasłoną postawisz stół, a naprzeciw stołu, po południowej stronie przybytku, świecznik, a stół postawisz po stronie północnej. Uczynisz też do wejścia namiotu zasłonę z błękitnej tkaniny, purpury, karmazynu i skręconego bisioru haftowaną. A do tej zasłony uczynisz pięć słupów z drewna akacjowego, które pokryjesz złotem i ich haki będą złote. I ulejesz do nich pięć miedzianych podstawek. Teraz rozdział 27. Uczynisz też ołtarz z drewna akacjowego. Długi na pięć łokci i szeroki na pięć łokci. Ołtarz będzie kwadratowy i wysoki na trzy łokcie. Uczynisz rogi na jego czterech narożnikach. Jego rogi będą z tego samego i pokryjesz go miedzią. Uczynisz też do niego kociołki do zasypania popiołu na szufle miedziane, widełki i łopatki na rozrażone węgle. Wszystkie naczynia do niego uczynisz z miedzi. Uczynisz też do niego miedzianą kratę na kształt sieci. Na tej kracie, na czterech jej narożnikach, uczynisz cztery miedziane pierścienie i umieścisz ją u dołu pod obramowaniem ołtarza, tak aby krata sięgała do połowy ołtarza. Uczynisz też drążki do ołtarza, drążki z drewna kacjowego i pokryjesz je miedzią. Drążki te będą włożone w pierścienie i będą one na obydwu stronach ołtarza, aby można go było nosić. Uczynisz go z desek, aby był purpurowy wewnątrz. Niech go uczynią tak, jak ci pokazano na górze. Uczynisz też dziedziniec przybytku na południu. Po prawej stronie zasłony dziedzińca będą ze skręconego bisioru o długości 100 łokci na jedną stronę. Do tego 20 słupów i 20 miedzianych podstawek. Haczyki na słupach i klamry będą ze srebra. Podobnie wzdłuż strony północnej będą zasłony o długości 100 łokci. Do tego 20 słupów i 20 miedzianych podstawek. Haczyki na słupach i ich klamry będą ze srebra, a na szerokość dziedzińca od strony zachodniej będą zasłony na 50 łokci, a do tego 10 słupów i 10 podstawek. Szerokość dziedzińca z przodu po stronie zachodniej będzie wynosić 50 łokci. Po jednej stronie wejścia będą zasłony na 15 łokci, a do tego 3 słupy i 3 podstawki. Po drugiej stronie będą zasłony na pięćdziesiąt łokci, a do tego trzy słupy i trzy podstawki. A do wejścia dziedzińca będzie zasłona na dwanaście łokci z błękitnej tkaniny, z purpury i karmazynu oraz skręconego bisioru, haftowana, a do tego cztery słupy i cztery podstawki. Wszystkie słupy dookoła dziedzińca będą miały srebrne klamry, ich haczyki będą ze srebra, a ich podstawki z miedzi. Długość dziedzińca będzie wynosić 100 łokci, a szerokość pięćdziesiąt. Wszędzie jednakowa a wysokość pięć łokci. Zasłony będą ze skręconego bisioru, jej podstawki zaś z miedzi. Wszystkie naczynia przybytku, do wszelakiej służby w nim i wszystkie jego kołki, wszystkie kołki dziedzińca będą z miedzi. Rozkażesz synom Izraela, aby przynieśli do ciebie czystą, wytłoczoną oliwę do oświetlania, aby lampy zawsze się paliły. W namiocie zgromadzenia, przed zasłoną, za którą jest Arka Świadectwa, Aaron i jego synowie będą je stawiać przed Panem. Od wieczora aż do poranka. Będzie to wieczna ustawa wśród ich potomków, dla synów Izraela. To na dzisiaj koniec czytania. Mam nadzieję, że się Wam wizualizacja podobała i za chwileczkę będziemy wiedzieć, gdzie i po co to się, ten, ten świadectwo było składane, rozkładane. Wszystkiego dobrego, miłej soboty. Na razie.